Moi drodzy, zapraszam Was serdecznie na najnowszy cykl zajęć, a raczej stałe nowe zajęcia w grafiku w Czułych Drogach. Będą to zajęcia jogi i ajurwedy w poniedziałki o 19:45. No i będą to przyjemne zajęcia, którymi domkniecie sobie poniedziałek, którymi zadbacie o ciało, o umysł, o Wasze wszystkie zmysły, no, może prawie wszystkie, ale będzie tam zmysł węchu, zmysł dotyku, będzie zmysł propriocepcji, jak to w jodze. No i będą też zajęcia tematyczne, dostosowywane do zmieniających się pór roku. Także na przykład teraz zaczniemy sobie ten cykl w najbliższy poniedziałek fokusem na żywioły balansujące energię powietrza i przestrzeni, ponieważ według ajurwedy mamy teraz przesyt tych energii jesienią. Jest dużo takiej suchości, jest dużo niestabilności, takiego może zdenerwowania, takiego podenerwowania. No i my właśnie chcemy balansować tę energię taką praktyką albo uziemiającą, albo praktyką rozgrzewającą, czyli żywioły ziemi i ognia. I właśnie te żywioły będziemy sobie eksplorować w praktyce poprzez specjalnie dopasowane asany, albo skoncentrowane na ziemi, czyli wtedy dolne obszary ciała, które nas dosłownie ukorzeniają, przybliżają do tego, co cielesne, do tego, co stałe, co stabilne. I oczywiście możemy też balansować to powietrze właśnie żywiołem ognia, który nas rozgrzewa, który dba o naszą wewnętrzną taką czułą dyscyplinę, o nasze ciepło i taką naszą motywację do bycia w pełni energii mimo szarugi i ciężkiego, powiedzmy sobie szczerze, czasu poza ciepłem naszego mieszkania, czyli tym czasem jesienno-zimowym. Więc jeśli jesteście chętni, chętne tutaj popróbować tej praktyki, to zapraszam serdecznie co poniedziałek o 19:45 na Kłopotowskiego 11 na warszawskiej Pradze. Oj, zapraszam.